Twój każdy uśmiech i każda z naszych chwil daje mi siłę, bo radości daje mi. Zamieniam w dobre złych wiadomości 100, bo wiem, że jesteś obok, znowu czuję to. O, mogę wszystko, wszystko możliwe jest, gdy ty. O, jesteś blisko, dla ciebie kwitną moje sny. O, mogę wszystko, wszystko możliwe jest, gdy ty. O, jesteś blisko, dla ciebie kwitną moje sny.
Jestem Łucja, witam na moim kanale. Dzisiaj poznacie moją kucysię Neterię. Ma 2 latka, a w tym roku w maju skończy 3 lata. Zobaczycie, jak pracuję na halterze. Zapraszam Was do stajni. Pokażę Wam Neterię. Tutaj mam kantar w koniki fioletowy, bo to dziewczynka. Teraz ją otwieramy. Już Neteria jest gotowa. Teraz Wam pokażę szczotkę. Tutaj mam szczotkę Magic Brush. Bardzo dobra do czyszczenia. Lubię takie szczotki, bo dokładnie czyszczą. I z drugiej strony czyścimy konia. Też ma tutaj skarpetkę. Bardzo dużo ma skarpetek. Ma 3 skarpetki. I tutaj główkę. Ma też odmianę tutaj łosinkę. Tutaj mam kopytkę różową do swojego kompletu. Bardzo nie lubi tego, tak tylną. Nie wiem, czy będzie da. Tylną daje jakoś. Druga. Tak to.
Sobie tak. Teraz idę po halter. Mam różowy halter, też do kompletu szczotek. Zobaczycie, jak zakładam halter. Oj, czy luźna jest. Teraz idziemy na halę. Bardzo jest oswojona do tego miejsca i będzie chyba grzeczna, mam nadzieję. Teraz tankujemy, zaraz zapozujemy.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Wcześniej uciekała mi, a teraz nie ucieka, bo mój tata nauczył ją. O, tak. Dobry koń. Nie można pozwolić koniom, żeby nie gaz, żeby odwracał się. Ona bardzo lubi skaknąć.
Więc poganiam ją batem. Tak się Neteria poznaje z człowiekiem. Bye!
You got it all inside of you.